Witam ponownie na kanale Skoku, Dungeon Clawler. Zapraszam do subskrybowania. Staram się dość regularnie wrzucać te gry. Co? Kolejna gra. Ostatnio graliśmy yy, Bernim. To teraz Kalmarek. Nie mogę. Pięć razy w jednej bitwie. Wow, czyli muszę dużo wody mieć. Ciekawe. Yy, to co, zagramy Ściborem Śmieciarzem. Grałem już nim do dwudziestego piętra, doszedłem, ale nic nie nagrałem, więc słuchajcie, nie było sensu nagrywać tego dalej. Eee, pięćdziesiąt procent wszystkich przedmiotów zostaje usunięte po twojej turze. Twoje obrażenia są zwiększone o dwa za każdy przedmiot w plecaku. Plecak to jest tak naprawdę talia, już to odkryłem. No i dobra, normalny poziom, lecimy. Im więcej materiałów, tym więcej zadają bronie. Fajnie jest zbierać rzeczy, które ci zwiększają obrażenia dodatkowo, ale on ma procentowo za każdą rzecz dwa procent, więc już na wstępie te bronie zadają fajne obrażenia, nie? Magnes bardzo fajny, bo trochę czyści planszę, a im bardziej czyści planszę, tym mamy większą szansę, że wyczyścimy się do zera. W poprzedniej e, grze wziąłem taką umiejętność, że jeśli mamy wyzerowaną maszynę z itemów, to możemy mieć dodatkowe dziesięć e, siły. Ani razu mi się to nie udało, więc słuchajcie, tym razem tego nie wezmę. Więc tutaj super. Koniec. Odstresowulka bardzo fajnie działa. I ciernie, słuchajcie, muszę mieć ciernie. E, siła. Dodaję trzy siły na początku każdej walki, super. Mhm. Co nam pani da? Skrzynia skarbów. Bardzo jej nie lubię, ale niech będzie. Troszkę pieniążków. Nie lubię, bo jest dość duża. Musi mieć wodę, żeby zadziałała tak naprawdę. Więc. No i pierwszy przeciwnik. Mocniejszy. Właśnie, odstresowulka. Teraz bierzemy magnes i trochę zbroi. On nałoży na siebie na pewno zaraz ciernie, dokładnie. Ok, to my co? Przebijamy się przez te ciernie, nie? Nie udało się. Nie zada nam obrażeń.
Ale teraz chyba już powinien zginąć. No nie, teraz, a może? piętnaście, trochę za mało. Teraz ginie. Super. Rozpocznij walkę z cierni. Nie, jeż. Wolę jeża. Dlaczego? Bo słuchajcie, będę... Tutaj idziemy w prawo, mam za mało pieniędzy, bo za każdym razem jak odstresowulka zrzuci swoje powiem, ciernie, holce, to one zadają mi obrażenia. A zadając mi obrażenia, zwiększają ciernie. O, teraz powinniśmy... Pierwszy nawet się zabije, zobaczcie, zadając mi prawie nic. Okej. A w ogóle te ciernie ile, jakie są? Plastikowe. No to idealnie też, bo jest taki przedmiot, który recyklinguje plastik i zadaje większe obrażenia, jakiś kosz. Jeśli dobrze pamiętam, więc pierwszy nie żyje, drugi też. Super. Dłoń Midasa. Niech będzie, więcej pieniędzy się przyda zawsze. Omijamy ciernie dodatkowe, czy bastion? Nie, ciernie. Trzy ciernie na początku to wbrew pozorom jest dość dużo. Mhm. Okej, czy uda się wziąć ciebie? Udało się, super. No i Midasa od razu złapaliśmy. Pierwszy nie żyje, drugi nie żyje. Ciernie zadają więcej, fajnie, nie wiedziałem o tym. Hmm, przepraszam, ale jakoś mi tak dreszcz przeszedł. Oj, nie uda się złapać chyba tej czerwonej, nie? No nie udało się. Ważne, że chociaż jedna jest. Co to za item? Hmm, pistolet na wodę. Jesteś plastikowy, duży. Dobra, biorę cię. Łatwo go chwycić. Super. Właśnie tak myślałem, że się skończy tym, że nic nie wezmę. Teraz trochę lepiej. <clears throat> No i super kuleczka, fajnie się miodowa pojawiła. Magnesik. Pierwszy nie żyje, a drugi co on zrobi? A, będą skakać materiały, to nie problem. I drugi też nie żyje. Super. Zatruty sztylet. Trucizna to jest najlepiej skalujące się obrażenia. Poza alchemik, niech będzie, to będziemy mogli zmieniać na metalowe, a mamy już magnes, więc to fajnie też będzie grało. Ok, kasy teraz tak dużo nie potrzebuję, ale życie się przyda, super.
Naprawdę, jakieś mam dreszcze, ktoś nie zamknął drzwi? Nie, zamknięte są. Nie wiem. Chyba trzeba sobie zrobić coś do picia. O, i genialnie. Teraz co? Łapiemy troszkę obrażeń. Mhm. Czy pistolet w ogóle zada jakieś... Nic. dwadzieścia trzy zadaje podstawowe. No i co? Mamy teraz super chwyt na czternaście zadają ciernie. I co? Dostałem jakąś wiadomość, zaraz będę musiał ją przeczytać. Więc po tej turze zrobię przerwę. Poczekajcie. No jestem z powrotem. Coś istotnego, ale mam na to chwilę, więc odpiszę zaraz. No dobra, lecą sobie materiałki super, genialnie. Konto oszczędnościowe bardzo fajnie działa. Lecimy w prawo, bo tu mamy darmową wymianę. Zamieniamy, co tu możemy zamienić na metal? Ciebie. Transmutuj. Ulepszymy ciebie. Tyle. W lewo. Więcej walk, więcej pieniędzy. Super, fajny chwyt. Teraz łapiemy tutaj odstresowulkę. Więcej obrażeń. Przydałby mi się kaktus, bo on zadawał dwa obrażenia, jeśli dobrze pamiętam, mi, ale yy, no, zwiększałby moje ciernie. Midas, no właśnie, o kaktusie mówiłem. To niech będzie ten kaktus. No i zbroję wystarczy, nie zadano mi żadnych obrażeń. No i super. Magnesik bardzo ładnie zadziała, trochę wyczyści tą planszę. I teraz... O, nawet nie zdążyłem wziąć kulki odstresowującej. Yy, bateria, nie, zamienimy coś. Nie chcę dużych brać. O, ale kolejny kaktus już tak. Yy, no dobra, co złapiemy tak, żeby była kuleczka? Niestety nie. Ją trzeba chyba zamienić na metal, bo łatwiej będzie jednak wtedy to zbierać. Dobra. Yy, zabije się ten pierwszy. O mnie, a raczej o moje ciernie.
Pistolet jest słaby. Nie wiem, po co go zamieniłem na metalowy. Chyba żeby po prostu lepiej czyścić tą planszę. Spinacz. Tak, to jest bardzo fajne, bo dodaje mi siły i bloku. Super. Idziemy na górę. Najpierw w prawo. Co tu będzie za umiejętność? Złota zbroja. Genialnie. Eee, Większa ilość życia jest bardzo istotna w tej grze. Bo później tak naprawdę przeciwnicy zadają po dwieście pięćdziesiąt na raz. Co już udało mi się doświadczyć, przeżyć, co prawda. Dość skutecznie, bo czterdziesta, jeśli dobrze pamiętam, druga fala. Okej. Kaktusik. Jest, dobrze. Fajnie byłoby zebrać... No dobra, może być też ten kaktus. Jakoś go przeżyję. Jesteś magnetyczną? Nie. Czemu za magnesem latasz? Przedziwne. Okej. W ogóle moje ciernie powinny też większe obrażenia zadawać. Teraz nie spra- muszę sprawdzić ile. Mam dwadzieścia osiem. To powinien przeżyć, więc nic nie wzięliśmy. Ile zadają ciernie? czterdzieści dwa. No właśnie. Więc ten zwiększenie obrażeń działa na wszystkie obrażenia, nie tylko na moje bronie. No, po przeciwniku? Chyba jeszcze nie. Ale może się sam zabić? Nie. Teraz już jest po nim. Dokładnie tak. Tak dużo broni, że nie ma szans tego przeżyć. Super. Zwinny bagnomagnetyzm. Lepszy jest magnetyzm, który zwiększa... Aj, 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 aj. Pomyślałem o tym. No dobra, lecimy górą. Kuleczka super. Troszkę zbroi. Może złapiemy te no, dwie tarcze. No i zadam sobie dwa obrażeń, które spokojnie przeżyję.
Mhm. Ile ty mi dajesz teraz? piętnaście? piętnaście bloków, więc bardzo spoko. Pierwszy nie żyje. Drugi myśli... No przeżyje na pewno, ale mamy odbicie. Więc coś, czego ja bardzo nie lubię. Więc sobie zrobimy inaczej. Weźmiemy, o właśnie, a i, i tak będę zadam obrażenia sobie. Hełm. Mamy dość dużo bloku. W sensie zdarza się, że mamy dużo bloku, może tak. Yy, ok, czyli tu możemy wziąć naszą, nasz itemek. Ok, super, dziękuję. Pomijamy. Wampiryzm, genialnie. Teraz będzie jakiś super item na pewno, tylko niech te piranie sobie gdzieś pójdą. Widzę, że już niektóre, niektóre wyskakują nawet do mnie. No za dużo was tutaj. No dobra, jest. Udało się. Bałem się, że nie trafimy, ale poszło gładko. Transporterek. Nie lubię ciebie. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Tak mu to mówią, nie? No właśnie. Mhm. No dobra. Ok, spinacz spadł kolejny, więc fajniej. Przeżyjemy. Magnes. Okay. Działa fajnie. No i co? Tarcza i transporterek. Przeżyjemy jeden atak. Tak, przeżyliśmy. Termometr. Mm, tak. I idziemy dołem. Babcia nas wyleczy. Da nam trochę pieniążków na zakupy. Całe trzy. Nawet nie dwa. Ale mamy sto procent życia. Nakarmiła nas dość mocno. I pan telewizorek. Pan telewizorek. Dobra, zaczynamy od... Nie wiem po co mi to, ale chciałem kulkę odstresowującą. Widzę, że już teraz trzeba wziąć po prostu magnes. Okej. No i co? Teraz musiałbym tę kulę zebrać, ale nie mam jak tego zrobić. Więc spadnie oczywiście podwojenie.
pancerza, który nic mi nie dał. Bomby wybuchły, ale nie zadały mi obrażeń, bo pancerz to zredukował. Fajnie. Sądziłem, że to jest bezpośredni atak na, że tak powiem, mnie, ale nie. Okej. Okay. Ostatnia pomoc kota. Żeby, siebie to trzeba się pozbyć, bo widzę, że ja sam sobie wyrzucam bomby, które wcale mnie nie... Dobra, wygraliśmy. Dzięki. E, trujące koci miętka siła dodaje jeden siły. To jest bardzo... O, nie lubię impregnatu. Mamy dużo drewnianych, ale to... Po prostu im więcej mam materiałów, tym lepiej, nie? Dlatego ja je biorę. E, co tu zamienimy na drewnianą? Naszą, na metalową znaczy się. I tyle. I ulepszymy... No, ulepszymy ciebie. Lecimy dołem. Dobra. Dostajemy pięć, tak? No i super. Dobra. Nie dostaliśmy żadnych obrażeń. Pierwszy nie żyje. Okej. Nie wierzę w to, że wypadł. No dobra, drugi też nie żyje, ale teraz bez różnicy co wezmę. I tak przeciwnik nie przetrwa tego. Nie chcę dłoni Midasa, wolę coś właśnie typu leczenie. Okej, czyli na środek. I tak mamy wzmocniony magnetyzm, więc dokładnie bardzo dużo zrzuci. Dostanę też dużo obrażeń. Okej. Znów jest sytuacja z piraniami. Oj! Dawno mi się to nie zdarzyło. Trudno. Kolejny pokój. Zadam sobie obrażenia. Ale fajne jest to, że zadając sobie obrażenia, atakuje pierwszego wroga, cierniami. To jest ciekawe. Nie wiedziałem, że tak to może zadziałać, więc jest to ciekawe. Dobra, i kaktus.
Ale tylko kiedy są to te... Zadajesz najbliższemu jedno, otrzymujesz pięć obrażeń, gdy zbierasz ten przedmiot. Ok, czyli ja zadaję obrażenia też. Dzięki temu, że mam siłę, to zadaję tych obrażeń po prostu więcej. Teraz, teraz rozumiem, jak to działa. Kaktus. Dołem lecimy. O, co ja zrobiłem? Ech, niestety za szybkie kliknięcie nie jest czasami dobre. Muszę mieć tą kulkę, więc mamy ją. Okay, tu łapiemy, co się da, że tak powiem. I teraz też jakiś większy chwyt. Dobra. Czyli ja będę otrzymywał zwiększenie, nie zwiększy mi na pewno. Okay. O to mi chodziło. Dobra, kolejna kulka. Ja mam wampiryzm? Mam, więc też jestem w stanie się trochę poleczyć. Okej. Dużo cierni mam, ale chciałem też mieć poza cierniami, że tak powiem, trochę tarczy. Udało się. I wygraliśmy. To super. Słabe uszy. To jest dobre. To jest chyba najlepsze z możliwych. I tu weźmiemy sobie pieniążki. Fajnie jest, że ta babcia się trafia, bo można naprawdę fajnie się wyleczyć przed kolejną walką. No i super. Teraz idziemy na dół. Tu nam się trafi kolejna kulka odstresowująca. Do wzięcia na pewno. Idziemy w prawo, zamienimy ją na metalową. Lecimy górą. No dobra, to dalej. Słuchajcie, ja zaraz kończę, bo czeka mnie dzisiaj dość dużo pracy. Eee, fajnie, że tak powiem, się gra, ale niestety czasami też trzeba popracować. Okej. Pierwszy przeciwnik wyparował, teraz drugiego się spróbujemy pozbyć. Drugi też, trzeci niestety przetrwa chyba nasze ataki. Tak. Ale weźmiemy sobie kotka. Kotek powinien nam pomóc go zabić już.
Dokładnie tak. Eee, tutaj nic. Też nic. Pirania. Też nic. Antidotum. Weźmiemy. Czasami się przyda. Może nie, nie za często, ale się przyda. Teraz co tu mamy? Tu jest antidotum. Dobra, weźmiemy taki chwyt, z, że tak powiem, magnetyczny. Teraz weźmiemy kulkę odstresowującą i zwiększymy sobie ilość bloku, czyli tak, nie dostaniemy żadnych obrażeń. To tylko trucizna nam trochę może zaszkodzić. Super, kolejny atak. Pierwszego nie ma. Drugiego też nie ma. Czyli jesteśmy po kolejnej walce. pięćset sześćdziesiąt życia. Te plastikowe noże są spoko. Są małe i zadają całkiem fajne obrażenia. Słuchajcie, zaraz wracam.